Już niedługo mieszkańcy całej Unii wybiorą 720 europosłów. W Polsce wybierzemy 53 przedstawicieli z naszego kraju. Każdego dnia przed wyborami będziemy zatrzymywać się na przystanku Parlament, by opowiadać o tym, czym jest Parlament Europejski i na czym polega praca europosła. Dziś zastanówmy się nad tym, gdzie europoseł pracuje, czyli gdzie jest siedziba Parlamentu Europejskiego. Oficjalnie takie siedziby są aż trzy. To Bruksela, Strasburg i Luksemburg. Tu w Brukseli europosłów znajdziemy najczęściej. Tu odbywa się codzienna praca w parlamentarnych komisjach, gdzie dopina się szczegóły negocjacji i tekstów unijnych rozporządzeń. Od czasu do czasu jest też głosowanie na sesji plenarnej. To ta sala z żółtymi fotelami. W Luksemburgu z kolei pracują służby techniczne i tłumacze, którzy opracowują dokumenty. Ale najważniejsze decyzje podejmowane są tu w Strasburgu, gdzie co najmniej raz w miesiącu przenoszą się wszyscy europosłowie, a wraz z nimi ich asystenci, pracownicy instytucji oraz dziennikarze. W czasie sesji od poniedziałku do czwartku na skrytej w tej drewnianej kopule sali plenarnej mają miejsce kluczowe debaty i ciągnące się czasami godzinami bloki głosowań.
244. Who's in favor? Who is against?
Zapytałem dotychczasowych europosłów, czy wolą Strasburg czy Brukselę.
Strasburg, mówiąc takim językiem sportowym, to zgrupowanie wysokogórskie.
Bruksela jest wygodniejsza, tam są wszystkie instytucje. Strasburg ma więcej walorów historycznych, piękne miejsce do mieszkania.
I ładniej położony, i ciekawszy kulturowo.
Ta siedziba w Strasburgu to jest fenomenalne dzieło sztuki.
Strasburg to jest pamięć o jedności Europy, jednoczeniu wiele lat temu, kilkadziesiąt lat temu, a Bruksela to dzisiaj ciężka praca. Mnie naprawdę trudno wybrać.
Bruksela to bardziej Warszawa, więc bardziej urzędnicza taka formuła. Strasburg to bardziej Kraków.
Ja byłem piłkarzem Strasburga, więc tutaj znałem wszystkie kąty, choć niekoniecznie Parlamentu Europejskiego.
Na pewno jako Ślązak bliżej mi do Alzacji i do Strasburga, ale uważam, że Parlament Europejski powinien mieścić się na stałe w Brukseli.
Bruksela jest niechlujna, ale dostępna i w środku miasta mamy parlament. Natomiast Strasburg jest elegancki, ale trudno dostępny.
Bardzo fajne miasto, ale bardzo kosztowne w utrzymaniu. No ale nie da się tego zmienić, ponieważ jest to część traktatów europejskich.
Trzeba trzymać się obietnic. Francuzom obiecano siedzibę parlamentu, oni mają tą siedzibę, w związku z czym tak naprawdę to nie jest zbyt uciążliwe, trochę przeszkadza jeżdżenie.
To jest oczywiście nieporozumienie, że parlament ma dwie siedziby, to jest bez sensu.
Myślę, że wygodniejsza jest Bruksela, A ciekawszy Strasburg.
Bruksela jest wygodniejsza, dlatego że tam zwyczajnie mieszkamy, nie musimy tułać się po hotelach.
To jest chyba największa głupota Unii Europejskiej, że mamy te dwie siedziby, że pakujemy manatki, jedziemy do Strasburga i później wszyscy jadą do Brukseli z powrotem.
Pakowanie się asystentów, dokumentów, skrzynie, pociągi, samochody, bez sensu.
Musimy raz w miesiącu te wszystkie walizki, dokumenty brać i jechać do Strasburga i tego też nie rozumieją mieszkańcy Unii Europejskiej.
Strasburg dużo kosztuje, a podatnicy za to muszą płacić. Uważam, że bez sensu i jest to nieekonomiczne, tracimy czas, pieniądze, a jeszcze zatruwamy środowisko jeżdżąc tutaj. Lepiej, żeby była jedna siedziba parlamentu. To się oczywiście nie zdarzy w najbliższym czasie.
Bruksela jest lepsza.
Obstawiam Brukselę.
Bruksela? Jedna, po prostu jedna.
Cyklicznie jak wybory powracają głosy, by zrezygnować z podróży i wybrać tylko jedno miejsce. Ale traktatowo to właśnie Strasburg jest siedzibą parlamentu, a likwidacja siedziby w Brukseli tylko utrudniłaby wszystkim pracę. Stąd nowo wybrani europosłowie najpierw pojawią się w Belgii, a w połowie lipca przyjadą na sesję tu, do Francji. Wybory do Parlamentu Europejskiego 9 czerwca. Maciej Sokołowski, Strasburg.